Witajcie, witajcie, witajcie mordy kochane. Counter-Strike Global Offensive, kochani. Gra, która pokazuje, że gry łączą, a dokładnie łączą hajs, wyświetlenia, fantastyczną zabawę i genialną ekipę. Jest ze mną w tym momencie dokładnie Gimper, witam cię serdecznie.
Halo, dzień dobry, witam wszystkich.
Jest ze mną Izak.
Siemanko.
Po drugiej stronie barykady, kochani, trzeci jakby nie było finałowo, ale mam wrażenie, że trochę przesądzony mecz jest Nitro, Mandzio i Isamu.
Chodźcie wy do mnie na środek wszyscy.
Kochani, udało nam się bezpiecznie nagrać odcinek ze wszystkimi, zanim nagrali ze sobą Wardęga, 5 sposobów na i abstrahuję.
<laughs>
A jesteśmy już blisko, bo tendencja jest sroga, co cieszy, że gry łączą.
Znaczy, ja nadal się cieszę, że jeszcze nie powstał takie trio, nie powstało jeszcze Izak Rezi i Samu.
Mhm.
Głównie dlatego nie powstało, że z Isamu się nie da skontaktować, ale mnie to cieszy, bo wtedy <laughs> nas by już nikt nie oglądał. Byśmy Rojo odeszli do lamusa po prostu.
Ja tam, ja bym was oglądał na pewno.
Pewnie tak, pewnie. To nie jest pierwsza gra, to nie musiał być akurat Counter-Strike.
Dobrze, nie? O kurde, od respa. Musicie wjeżdżać, ja mam 0 HP. Wjeżdżajcie na bombsite, na prawo, na prawo, na bombsite.
Dobra.
I starajcie się podłożyć, zobaczcie, czy tak to kogoś nie ma przypadkiem. A ja cofnę w ogóle, pójdę po lewo, nie po prawo.
Kurde, myślimy tak samo. Bang!
Dobrze!
Weź tą broń, jak możesz, tego.
Szymczok.
Biorę, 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 mam.
Super. I byś mi to rzucił i możesz sobie przekupić w sumie, bo Tomek potrzeba broni.
Dobra, to było G, nie? Rzut.
Tak, no.
Masz, bierz.
Kurde, jeszcze fraga nie mam, cholera jasna.
<laughs> Izak zamyka! Izak zamyka! To jest to!
Cholera jasna. Ja ci, kurde, zaraz drzwi ci zamknę, kurde.
Rojo, trzymaj tabulator! <laughs> Trzymaj
<laughs> Co się dzieje?
Dobra.
tabulator, Rojo! Nie puszczaj.
To samo, wybiegaj środkiem, Tomek, wybiegaj środkiem, jak możesz.
Trzymaj, nie puszczaj, faktycznie, co tu się
Środek.
Ja flashuję ci, no, dajesz, dajesz, flashuję ci.
dzieje?
Oj, sorki.
O! <laughs> Jest się zaczęła dywersja. No! Jak on mnie po nogach wystrzelał.
Leży, leży. Oni w ogóle grają, nie?
No właśnie widziałem. Mam dymne jakby co. Wow! Nie wiem skąd Mandzio ze snajperką ostro. Możliwe, że... Nie, nie widzę nic, nie sprzedam ci żadnego cennego info, Izak. Niestety. Skąd ta bomba zna mój numer?
<laughs> I teraz wszyscy pauzują filmik, zobaczyć, o co chodzi.
<laughs> Dokładnie. Kochani, to jest ten etap, gdzie mój gameplay jest naprawdę soczysty, bo widzimy go z perspektywy Izaka.
Czekaj, czekaj, czekaj. Żeby kroki słyszał.
Kroki, cio.
Znaczy, wiem, gdzie on jest.
Bęgi!
O, dobrze.
Więc to na luzie. Gdzie wybiegam środkiem i lećcie na A, okej? Tak jak w pierwszej rundzie podjedźcie.
Dobra.
Tam Gimper poprowadzi na pewno.
Dobra.
Kasę na pewno znasz.
Nie, właśnie
Ja mam bombę.
Ja wybiegnę środkiem.
Cache to jest akurat taka mapa, którą wiesz co, bardzo mało grałem.
Aha.
Ale mniej więcej ogarniam. Coś tam mniej więcej. Rojo!
Co jest?
Rojo, miałeś iść za mną.
Aha!
<laughs> Przyjacielu.
Przepraszam cię.
Chodź ze mną w takim razie, Rojo, dajesz, dajesz.
Dobra, dobra, idę.
Bo tutaj A jest czyste.
Plecy, spoko. Moja strona, moja strona, brama, tam gdzie wychodziliśmy, Izak.
Biegnij, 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 biegnij.
Dobra, też rzuciłem smoka instynktownie. Ja mam 50 na 50 prawie, 53 czwarte.
Na bombsite wjeżdżaj, na bombsite. Tam, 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 tam.
Dobra.
Co do...
Plantuję.
Jest do środka.
No spokojnie.
Oż ty w życiu.
Nie wychylajcie na niego. Plantuj, plantuj. Rojo.
Splantowane.
Nie, nie zaplantowałeś.
Jak kurwa nie? No przecież przytrzymałem to gówno. No słyszę te kroki, kurwa, zginę zaraz. Nie, dobrze.
No do samego końca trzeba.
Nie, ale miałem wrażenie, że pykło, ale okej, dobra, ważna wygrana.
Ale dobrze jest, panowie.
Dwóch jest w tej dobudówce, tylko z jednym wyjściem. Od samej strony, o właśnie, właśnie tam. Nie,
No nie!
Jest!
Izak!
Kosa, kurde blade, no.
Obrzydliwa kosa, ale jest Izak plus bot Patryk Nitro. No tak, no bo trochę tam tego poleciało, kurczę.
We are going to win.
Bang!
O!
Elegancko.
<laughs> Jeszcze mnie zabił. Dobrze!
No i zabiłem go.
<laughs> Nie ma sejwowania, śmieciu.
<laughs>
Pięknie.
Okej.
Dokładnie tak. Plantujcie sobie spokojnie.
Dobra.
O kur... O!
Ale się schowaj.
Tu.
No to Royal Clutch teraz.
Wow! Kurde, odjechała mi myszka z potu, kurwa.
Co to za aimbot? Chyba sobie <laughs> źle sobie aimbota skonfigurowałeś chyba.
<laughs>
Nie, ale taki widziałeś to, taki dyryk, bo mi obsunęła się z potu myszka po prostu, już tyle godzin nagrywamy.
Nie no, to był aimbot na wentylatorze, że to był aimbot na wentylatorze po prostu.
Coś w tym stylu, wiesz, po prostu.
Musisz sobie na głowę skonfigurować, bo ten wentylator ci tam dużo nie da niestety.
Zobacz, tu masz aimbota. Tak to wygląda. Jak widzicie gracza, który zachowuje się tak, to znaczy, że cheatuje.
<laughs> Coś jest na rzeczy!
Coś może być na rzeczy.
Dobra, idę B wyciągnąć. Mam respa za łupką, więc spróbuję tam kliknąć. Zobaczymy, czy się uda. Ale muszę wierzyć w to, że się uda.
O! I samo masz.
No i teraz. No i to jest Patryk.
Bang.
To jest Szybczok.
Jeszcze jeden.
Wow! Ja pierdolę, no nienawidzę, jak strzelają w głowę z tego gówna, no.
O!
To jest gorsze niż horrojki.
A to nie było w głowę w sumie.
To jeszcze nawet nie było w głowę, stary.
Dobra, coveruję.
<laughs> To nie obowiązku.
Red alert. Krematorium.
Dobra, ostrożnie, nie biegnij, Rojo.
O ja pierdzielę, Mandzio sobie poszedł teraz na środek. No nie wierzę.
<laughs> Ostrożnie, nie idź do przodu. Patrz tam Royson tylko.
Dobra, flash na mój ryj.
O kurwa, ale mi banie strzelił. Dobra. Podchodzi, podchodzi. No i tam Mandzio
Gdzie? Kurde mol, nie. Beznadziejna miejscówka, 4 wyloty. A ja na samym środeczku.
Masakra.
Mogłem się kręcić w kółko i strzelać na oślep.
Nie, masakra ten KS.
8-7, no jest tak łeb w łeb ten trzeci mecz. O honor w sumie grają chłopaki.
No. No już wgraliśmy się już, kurczę, wczuliśmy.
Poczekaj, flashuję. Bierzesz, wiedziesz pierwszy, okej?
Mhm.
Dajesz. Jeszcze jeden na bombsite.
Dobrze?
Atakujemy. Musisz teraz, kurde. Jedzie!
<laughs> A niestety.
A może jakiś środkiem sobie pójdziemy, choć Royson.
Dobra.
O ja pierdzielę, Mandzio z P90 mi wyleciał.
No co żeś upuścił, kurwa?
Co za koleś.
Coś mi wypadło. To gumowe jebadło.
Ta, prosto w pysk.
A możecie tędy wejść wentami. O, jest na środku.
Wjeżdżają 3B. 3B. Możecie tu przyjść, panowie.
Dobra, może wjadę im na plery.
Wyjechał mi pod wenty. No jest P90 znowu Mandzio. Kurde, to jest nieprawdopodobne po prostu.
No jest, jak on jest zjebany z tym P90. Nitro to samo. <laughs>
Co jest? Masakra po prostu, nie?
Jedna broń. Po prawej będą. Dobrze.
Nice. Reload.
Za karę.
Jeszcze jeden na bombsite może być. Chociaż Mandzio był pod wentami.
Wyżej celownik, Royson. Dobrze.
Brawo! Lecisz rozbrajać, dajesz, dajesz, szybciutko.
<laughs>
Kurwa!
Leć Rojo.
Na nożu, dajesz, po bombę.
Na nożu, na nożu. Trzymasz E. <laughs>
No trzymam, trzymam, trzymam.
Kurde.
Dobrze.
Rojo wygrywa klacza 1 na 2, zdążysz.
Zdążę? 1 na 2 z diglem, kurde,
Zdążysz, zdążysz, zdążysz.
Ej, kurde, stary, teraz mnie ratujesz.
i rozbrojenie.
Kosą. Dobrze.
Dobra, gdzieś tam padł.
Jak to zrobiłeś, że P90 przeczarował w kałacha? <laughs> Magia.
No podniosłem w międzyczasie.
Voodoo. Dobra, coś zrobiliśmy. Wabik poszedł na mida, czyli będą szli B lub A.
Dobra, są w głównym holu. Wszyscy są praktycznie na plantsite. Nie, co ja pierdolę.
Co ty pierdolę?
Tam, gdzie jest ta czerwona migająca bomba, tam wszyscy byli.
Mam bombę. Brawo.
Na mapie.
Jest tam Mandzio.
Mandzioka został. On jest szczwany lis.
Chcesz wiedzieć, czym strzela?
<laughs>
<laughs> Zostawię to w domyśle.
Ty już tam robisz plecy jakby, nie?
Góra, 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 góra jest!
O! Ślepy jestem.
Bang!
Dobrze.
Nice, brawo.
No i to jest komunikacja Rojo Gimper.
Dobra.
Ja. Dobra, mi nic się nie dzieje. Możliwe, że B będą szli. Zobaczymy. Coś tam jest, Royson?
Nie, cisza na B. Jest, jest, bomba, dwóch! Dwóch, dwóch na B, dwóch na B.
Dwóch? Więcej? Okej, dwóch.
O jebany!
Jak możesz to flashu, żeby je zepchnąć jeszcze chwilę.
Gram ich na czas. Tak, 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 flashowałem ich.
Dobra, ja to wiem, gdzie będzie kurde koleś, będziemy się czaił 100%.
Okej, macie ich w ładnym krosie. Według mnie tyły, tyły, tyły Izak.
I tam? Nie, tam założył smoka.
No tam był strzał, chyba że to był wabik.
O! O!
Ładnie.
Żeśmy się kurwa nawzajem postrzelali.
Dobra, są na A, ale jeszcze nie wiem gdzie. Wrzucili mi dwa smoki i błyskowy.
Dobra.
Dobra. Plantują. Weszli do życia.
Niech to tylko zniknie.
Teraz mi ładujesz! Kurwo!
Jeszcze...
Oj, oj, oj!
Ja pierdzielę, no.
Ale by było. Kurde blade.
Oj, oj, oj.
Fuck. Dobra. Słyszysz go.
Blisko po lewej.
Słyszysz go. Po lewej będzie gdzieś.
Tak. Nie wiem, co ty gadasz.
No, po lewej mówię.
Na drabinkę wszedłem.
A co to? Ojej! Drabinka mi... Nie, dobra. Na drabinkę wszedłem i całą celność zepsułem.
Aha, faktycznie, bo ja się dziwię, dlaczego co ty nie robisz?
Tak, bo jak się jest... Bo ja bokiem wszedłem na drabinę, nie? I to mi po prostu całą celność od razu rozwala.
Aha, rozumiem, rozumiem.
Dobra.
O. Wchodzę B.
What up? Jak on mnie zauważył? Widziałem jego skraweczek główki, to on nie mógł mnie... On mógł mnie może, no nie wiem.
Trzymaj się.
A, niedobrze.
Dobra, ostatnia od respa jest.
Pięknie.
Smokuję go. Będziesz broił, broił na raz, okej?
Pogo.
Po co ci ten nóż? Aha, dobra, już wiem.
<laughs>
No i porobiony, kurde.
<laughs> Pięknie.
Po co ci ten...
Podręcznik. Ja już wiem, po co ci ten nóż. Dobra, ja będę w... Tomka ogarniał. Tu nie ma co ogarniać.
10 sekund. No jest elegancko.
Pięknie.
Dobrze! Jest!
Ach.
No, było kurde ciężko.
GG. Było blisko już końcówka, no.
Nie no, chcieli 13 rund, to niech mają, no.
<laughs> Pechowa liczba.
Wcale nie, chuju.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Ho.
Ło, dostałem jakieś rzeczy. Aha, myśmy już wygrali.
No to nie ty. Tak, no <laughs> jest zwycięstwo.
<laughs>
I co, koniec już zabawy na dziś, tak?
No niestety, no niestety.
No koniec zabawy.
Kurde, szkoda. Zapomniałem, kiedy ten czas minął w ogóle. Kochani, mam nadzieję, że wybaczycie mi lamienie, ale tak jak mówię, to zawsze było, powiedzmy, gdzieś tam u mnie w moim gamingowym życiu na drugim miejscu zawsze liczyła się na pierwszym miejscu zabawa, integracja z moimi chłopcami, kurde. Izak, dzięki, bracie.
Dzięki wielkie.
Izak, Boże, Gimper, już zmęczony jestem, wybaczcie.
Że dwa razy Izaka wymienisz. <laughs>
No to była trudna walka. No w sumie tych fragów miałem najwięcej, no.
No dzisiaj powiem ci, Gimper, powiem ci, że Gimper dzisiaj prawie jak Izak grałeś. Także też ci dziękuję za udział.
Prawie. Dzięki śliczne, dzięki serdeczne.
Fajnie, no udało się, kochani, 3 zwycięstwa pod rząd.
No i oczywiście pozdrawiamy przeciwników również. Dzięki w sumie za naprawdę ładną walkę, bo to nie jest tak, że to było...
Jak najbardziej, dziękujemy. Tak, wyrównana.
To nie był Left 4 Tube, tylko to była naprawdę fajna, równa walka.
To nie było leżenie kopiącego i znęcanie się nad zwierzętami, tylko naprawdę wyrównana, fajna walka, także dziękuję swoim oponentom, dziękuję swojej ekipie i dziękuję wam za uwagę.
P90 wyrównało to troszkę.
Tyle, trzymajcie się.
Dziękuję mamie, dziękuję tacie. Chciałbym pozdrowić babcię Józefinę z Tarnowa Dolnego.
Dokładnie, czekaj, ja tu mam zaraz listę wszystkich.
I ja się dokładam.
Cholera, gdzie był mój notatnik? Tu jest, spokojnie, kochani, macie jeszcze chwilkę. Tak, odcinek był krótki. <laughs> No i pozdrawiam tatę Gimpera, ale to myślę, że nie tylko ja.
Niezła próba, niezła próba, tato Natalki.
<laughs> Pozdrawiam wszystkie, absolutnie wszystkie skrzynki Izaka. Pozwolicie, że wymienię wszystkie.
<laughs> Każdą z imienia i nazwiska.
<laughs> Dobra, mordy. Dobra, mordy, dzięki. Fajnie było. Mam nadzieję,
Cześć, cześć.
Dzięki.
że nie ostatni raz w takiej ekipie. Trzymajcie się.